Cześć, jak się macie, to jest tej strony Babliks. Dziś odcinek, gdzie będziemy robić quiz, gdzie będziemy próbowali odgadnąć, jaka to reprezentacja. Jeśli odcinek wam się spodoba, pamiętajcie koniecznie o łapce w górze oraz subskrypcji. Ok, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. A no i żeby nie było, to jak ja zrobiłem ten test, ale nie pamiętam dokładnie. Ale nie pamiętam tego testu za bardzo, więc myślę, że będzie uczciwie w miarę. Chyba to 15 sekund. Włochy. Wnioskuję tak po tym, że Lazio, że to Immobile, obrona to Chiellini oraz Bonucci, a bramka to Donnarumma. No i mam to Włochy. Pierwszy punkt dla mnie. Polska! Polska, biało-czerwoni. A no i to jest, a no i żeby nie było, to jest przed okienkiem transferowym. Bo to zauważyłem, bo tam od razu poznałem, że to Polska. Bo tak. A jakby ktoś się pytał, to jest przed okienkiem transferowym. Ale to jestem na 100% pewien, że to Polska. No i miałem rację, bo tak. Bo znałem po tym, że jest, że był Lewy, Bayer oczywiście, Zielu, Napoli, Krychowiak, Lokomotiv, Bednarek i Glik to Monaco, to było łatwe do poznania. Podejrzewam... Chyba Austria. Tak wnioskuję po... Nie wiem. Chyba Austria bym dał, bo... Powiedziałem, że Austrii nie wiedziałem, ale myślę, że Austria. Jak się dobrze da. Ja chyba szukuję, ale okej. Mönchengladbach. Chyba wnioskuję Szwajcaria, patrzę na to, że tu jest Arsenal, to pewnie będzie Xhaka. Wiem, głupio obstawiać, ale to jest jeden na jeden shot. No i mamy to. Zobaczymy, czy kolejny zgadnę. Niemcy. Na 100% Niemcy, bo ta. Bramka Neuer, pomoc Kroos, Reus, Werner, Gnabry. I to na 100% są Niemcy.
Ja patrzę na to, że tu jest Leicester, czyli Peter Schmeichel i Tottenham, czyli Eriksen. Holandia. Bo ta obrona Van Dijk, De Ligt, pomoc De Jong, Wijnaldum i atak to Memphis Depay. I się właściwie jest wszystko zgodne. Wszystko. Chorwacja. To znaczy, że to są dwaj piłkarze Domino Zagrzeb i w Polsce chyba Luka Modric i ten SPO to Kovacic. I chyba widzicie też Perisicia i Rakiticia i mamy to. Ja wnioskuję, że Walia, patrzę na to, że to jest Gareth Bale. No i mam, wiedziałem. Wiedziałem po Bale'u. Hiszpania? Bo tak, Kepa, Ramos, Busquets, Morata, Asensio i Fabian. No i miałem rację. To nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia. Szczerze nie mam pojęcia. Tu widzę tylko no i detale. Nie wiem. Nie wiem. Szwecja, okej. Okej, pierwszy punkt niezaliczony. Francja. Bo ta. Lloris, Giroud, Mbappe, Varane i miałem rację.
Też nie wiem teraz. Okej, drugi punkt ujemny. Nie będzie Rumunia, to będzie dziwne. Nie Turcja. Spoko, więc jeszcze takiego upokorzenia nie mam, bo tutaj to jest jeszcze kraj, który piłkarze bardzo kojarzę. Okej. No piłkarz z PvP. Belgia, o, Belgia, Belgia. Ja się już prawie bym nie zgadł, tylko zobaczyłem bramkę Courtois i to myślę sobie na pewno Belgia. No też raz też to widać. No i jest, jak na razie tylko 2 punkty ujemne. Rosja, bo to jest dużo piłkarzy z Ligi Rosji, to jest dużo piłkarzy z Ligi Rosyjskiej, więc raczej bym obstawiał Rosję. Nie. Czy to miałem rację? Brawo ja! No tak. Nie wiem. Trzeci punkt ujemny. Czechy. No tak, też ich jakoś się tam. Anglia, bo Sterling, Kane, Sancho. I jeszcze na bramce widzę chyba Pickforda. I Henderson jest z Liverpoolu. No i jasne, to było do przewidzenia. Ukraina, patrzę na to, że to jest dużo piłkarzy z Szachtaru. Okej, jeszcze minuta. Portugalia, bo Bernardo Silva i Juventus to Ronaldo. Ja obstawiam tu bezapelacyjnie Portugalię, bo Bernardo Silva, Ronaldo i Felix. No i to było... No i mamy to, ale to było raczej jedno z łatwiejszych.
Więc mamy to tylko trzy złe odpowiedzi, więc myślę, że naprawdę dobrze mi poszło. Więc okej, to już koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodoba, pamiętajcie, koniecznie łapce w górze, na subskrypcji. Okej, no to pa. Psz.